Ile lat ma Zawada?
czterdzieści na pewno.
Zawada od siedemdziesiątego ósmego chyba, albo siódmego, no bo była rok wcześniej.
trzydzieści chyba trzy, tak?
Mhm.
trzydzieści pięć, sześć.
Mhm.
Z trzydzieści, czterdzieści, tak myślę.
A jakie plusy są mieszkania na Zawadzie?
Plusy? Nie ma, drogo. To minusy. A sklepy blisko. O, to może to.
Do lekarza blisko, do kościoła blisko. Także nigdzie nie trzeba chodzić, sklepów jest pod dostatkiem.
Plusy? Plusy to jest, no co, co jest za plus? Jest tu spokój, taki względny, mów, powiedzmy, nie? Wszystko mamy na miejscu. No powiedzmy, no nie mówiąc o urzędach takich centralnych, ale no wszystko jest tak, że mi się wydaje, że jakieś mieszkałem w centrum, no więc sobie chwalę teraz tutaj.
No jest ośrodek kultury, jest stołówka tu Messa, yy, można przyjść. No, chyba dobrze się ludziom mieszka, tak myślę.
Place zabaw, sklepy blisko, ładne widoki, o, to jest zdecydowana mm, zaleta Zawady.
Co można by było zmienić, żeby żyło się jeszcze lepiej?
Znaczy się, żeby się żyło lepiej, żeby tu coś było takiego dla ludzi. Na przykład jest dom Jantar, który jest od lat niewykorzystywany. Po co ja mam kupować gazetę, jak nie mam <laughs> internetu? To żebym mogła gdzieś iść, wypić kawę, przeczytać gazetę za darmo.
Zrobić porządek z psami. Zrobić porządek z psami i ogrodzić, przynajmniej ogrodzić te wszystkie place zabaw. No i ulepszyć trochę, nie?
Place, place zabaw mogliby tak zrobić, takie, takie ogródeczki, jak to na niektórych osiedlach są takie, takie ogrodzone, żeby tam pieski, kotki nie wchodziły, bo jednak powiedzmy widzę, jak tu rodzice wychodzą, no to no nie ma gdzie, powiedzmy w, w tym piaseczku czy gdzieś, no to widać, co się dzieje, nie?
Nie wiem, jakiś pub wstawić?
Te bloki trzy zrobione są, czy dwa bardzo ładnie, no resztę, żeby szybciej były zrobione, to też będzie duży plus. A Nasze bloki są przewidziane na, tysiąc, na dwa tysiące chyba dziewiętnasty rok. Także no trochę trzeba jeszcze poczekać, może dożyjemy <laughs> do następnych tych remontów takich głównych bloków.
Ja uważam, że no na pewno dużo więcej placów zabaw dla dzieci, bo ja już dzieci nie mam, dorosłe mam dzieci, ale, ale, ale na pewno tak, bo wszystkie dzieci chodzą na przedszkole, a nie zawsze tam można przejść. I raczej, raczej no, zieleni mamy dosyć dużo, także nie można powiedzieć, że, że nasza spółdzielnia na przykład nie dba o nas, bo jest w porządku. <laughs>
To chodniki. Nie można chodzić w butach na obcasie. Z cienką podeszwą. Fatalne chodniki. Mhm. A tak to chyba już niczego nie brakuje.
Jest za mało miejsc parkingowych. Drzewa są wycinane, nie wiadomo dlaczego, więc można by było te drzewa zostawić albo zasadzić jakieś nowe, więcej zieleni, żeby było na Zawadzie. No i można by było wyremontować e, balkony w niektórych, no do końca, szybciej przyspieszyć remont tych bloków, bo niektóre naprawdę straszą. Dziękuję bardzo.